Najpierw chciałabym Cię zapytać o rzecz najbardziej widoczną i taką, o której już ostatnio trochę rozmawiałyśmy, bo mamy ze sobą tylko Alicyjkę kolorową w tych dawnych szatkach. Teraz ona zmieniła nieco okładkę i czy mogłabyś trochę o tym opowiedzieć, dlaczego Alicyjka się zmieniła i co o tym zadecydowało?
No właśnie nie mamy tutaj tej Alicyjki z nowym lookiem.
Nie mamy nowej. Mhm.
Nowa Alicyjka jest w takiej szacie czarno-białej, także z żółtymi napisami. Mogłabym odpowiedzieć żartobliwie, a trochę nieżartobliwie, że Alicyjka spoważniała w związku z poważną <laughs> nominacją, która jej się zdarzyła.
Mhm.
Ale mogłabym też odpowiedzieć inaczej. Kiedy decydowałyśmy się z Krystyną Bratkowską z Niszy zmienić tę szatę, czyli zrobić drugie wydanie, chciałyśmy Alicyjce nadać trochę taki nowy look, że użyję takiego słowa. Ta okładka, którą zrobił Bogusław Bachorczyk, tutejszy krakowski artysta, podobnie jak i kolaże, które są w środku. Zresztą w nowym wydaniu one także są, a nawet jest o jeden więcej, bo ten kolorowy z okładki także się znalazł w środku. Bardzo ją lubimy, tę okładkę, i bardzo nam się podoba, ale też czasami ona była trochę kontrowersyjna i byli tacy, którym się bardzo podobała, byli tacy, którym się podobała trochę mniej, więc to też jest jakieś takie wzięcie pod uwagę różnych gustów. I wszystko to się tak razem złożyło i zdecydowałyśmy, że nadamy jej taki trochę nowy, nowy look.
Mhm. Ja nie ukrywam, że ta kontrowersja wokół okładki bardzo mnie zdziwiła i tak sobie pomyślałam, że jeżeli ta okładka już okazała się tak mocno kontrowersyjna, to co dopiero ze środkiem. <laughs> I czy to faktycznie projektowałaś Alicyjkę jako rzecz kontrowersyjną? Myślałaś tak o tej książce, że ona wzbudzi emocje, nie tylko okładką?
No, okładka powstaje gdzieś tam późno, prawda, w tym całym procesie pracy nad książką na samym końcu.
Mhm.
Alicyjka nie jest już taką nowiutką i świeżą książką. Ja ją napisałam kilka lat temu. Długo szukałam wydawcy i ona się ostatecznie ukazała w wydawnictwie Nisza w ubiegłym roku, w lutym. Więc kiedy ją pisałam, W ogóle nie myślałam o kontrowersjach. Oczywiście zdawałam sobie sprawę z tego, że to jest jakoś inna książka od innych książek. Wiedziałam też, myślałam też o tym, że może nie będzie łatwo znaleźć wydawcę, dotrzeć do czytelnika, ale tak naprawdę też Alicyjka powstawała w tak zwanym międzyczasie, to znaczy w takim długim okresie oczekiwania na odpowiedź wydawców, jeśli chodzi o moją pierwszą książkę, która się ostatecznie jeszcze nie ukazała, więc myślę, że nie było jakoś tak bardzo dużo myślenia o tym, czy ona jest kontrowersyjna, jak będzie przyjęta. Ja po prostu siedziałam i pisałam.
Mhm.
No jakoś zdając sobie sprawę z tego, że jest to rzecz, która jeśli się ukaże i dotrze do czytelnika, raczej nie powinna pozostawić go obojętnym.
Gdyby liczyć łącznie z pierwszą powieścią, to przechodzisz wszystkie gatunki literackie, ale to tak żartuję, ale tak całkiem serio, to Alicyjka trochę pogrywa sobie z różnymi formami, ale też nie chciałabym używać słowa pogrywa, bo to mam wrażenie, że nie o tę grę chodzi. I jak ty to widzisz?
Znaczy, myślę, że trzeba mieć jednak jakąś taką w sobie wolność, jeśli idzie o gatunkowość. Jeśli mówimy o literaturze gatunkowej, mając na myśli, nie wiem, fantastykę, grozę, nie wiem, kryminał, to jakby to nie są te gatunki akurat, które czytuję i które dobrze znam.
Mhm.
Natomiast jeśli mamy inną gatunkowość na myśli, myślę, że można je łączyć, można się nimi posługiwać, jeśli to jest w tym jakiś zamysł, jest w tym jakaś koncepcja i jest w tym jakiś sens. W Alicyjce było tak, że ja po prostu szukałam odpowiedniej formy dla tego, co chciałam przekazać i ta teatralność Alicyjki, czy ten dramat w powieści, jak niektórzy mówią, przyszedł mi w dosyć taki naturalny sposób, kiedy pojawił się duch matki narratorki. Tak jak to już gdzieś mówiłam, trudno jest z duchem rozmawiać w takiej realistycznej konwencji.
W ogóle w jakimś sensie Alicyjka to było takie zmaganie się z językiem, to znaczy szukanie odpowiedniego języka do przekazania tego, co chciałam przekazać. A z drugiej strony mogę powiedzieć, że ten język dość dobrze ze mną współpracował. To znaczy, kiedy nie czułam sama, że dalsze opowiadanie tej historii tak zwaną prozą, czy kolejnymi obrazami, tam jest 10 obrazów w tej książce, trochę się jakby wyczerpało, trochę już nie ma, trzeba szukać innego sposobu, innego języka. Kiedy się pojawia duch, który jest taką no, tutaj mocną postacią, trudnym partnerem do rozmowy. Kiedy on chce, to odpowiada na pytania narratorki, kiedy nie chce, to nie odpowiada.
Mhm.
Czasem znika, czasem się chowa za różne dekoracje, czasem się wręcz zamienia w papierosowy dym. Ale jednocześnie ta rozmowa ich trwa i jest dialog i wtedy jakby ten żywioł dialogu, taki naturalny żywioł rozmowy, dialogu, bardzo tutaj był potrzebny, bardzo, bardzo jakby mi sprzyjał. Więc w jakiś taki naturalny sposób połączyła się powieść i dramat, ale no ta teatralność ma oczywiście swój głębszy sens. Odgrywanie ról matki i córki, odgrywanie w ogóle czegoś, odgrywanie spotkania, które nigdy nie miało miejsca, które jest przecież zupełnie wymyślone i które jest czystą kreacją.
Mhm.
Jakby taką formę i taki sposób mi nasunęło. Ale chciałabym też powiedzieć, to mi się wydaje ważne, jeśli mam mówić do czytelników czy potencjalnych czytelników. Bardzo bym też nie chciała, żeby potencjalny czytelnik zraził się jakby, czy przeraził łączeniem gatunków i tego, że to jest powieść i niby sztuka teatralna.
Mhm.
I też chciałam trochę tutaj jakby ten stereotyp obalić, że jeśli jest tak zwany tekst dramatyczny czy teatralny, to już jest jakoś, nie wiem, nie dla wszystkich, nie każdy jest w stanie to przeczytać. Nie chciałabym takich reakcji, że nie, no tekst teatralny, sztuka, ja sztuk nie czytam.
Mhm.
I zresztą w tych odbiorach czytelniczych, które mam, bardzo często mówią mi czytelnicy, że najpierw to tak myślałem, że sztuka teatralna, ja to nie lubię, nie czytam, ale potem się okazuje, że to płynie, to się posuwa, to świetnie komunikuje, to płynie i bardzo bym, no byłoby fajnie, gdyby się taki stereotyp trochę udało obalić, że tak zwany tekst teatralny, choć to nie jest oczywiście stricte sztuka teatralna, to już jest jakoś, nie wiem, trudne, trudniejsze w odbiorze.
Mhm.
Trochę tutaj też tym gram i trochę bym ten stereotyp chciała obalić. Zresztą no, to czasem mówią mi czytelnicy, no, nie wiem, czy można powiedzieć tak zwani mniej wyrobieni, ale tacy, którzy może na co dzień, czy nieczęsto czytają teksty teatralne, mówią mi, że to jest, wie pani, to jest takie, to jest z podziałem na role pani napisała. Po prostu one dwie, matka i córka, rozmawiają i wolałabym, żeby tak do tego podchodzić i jakby się skupić na tym, jak płynie ta opowieść, niż na samym takim przestraszeniu się mieszania gatunków.
Bardzo mocno kierujesz właśnie ten reflektor na postać kobiety, matki w tej opowieści. I czy myślałaś o tym, że to też dźwięczy takim feministycznym przekazem?
No, chciałam przypomnieć, nie wiem w którym momencie, na której stronie, ale jest gdzieś tam taki dialog, kiedy matka mówi, to ty jesteś feministka.
Mhm. Aha, aha.
<laughs>
<laughs>
Córka odpowiada, nieważne mamo, raczej powiedz, nie wiem, dlaczego mnie nie kochałaś, czy jakoś tak to idzie.
Tak, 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 tak. Mhm.
Absolutnie nie chodziło mi tutaj o napisanie, znaczy jakby w założeniu książki feministycznej, czy jakąś egzemplifikację różnych teorii. Natomiast no jest tak, że się w tej Alicyjce przyglądam temu kobietom, głównie kobietom, to znaczy przede wszystkim narratorka rozmawia z matką, ale pojawia się tam także matka matki, czyli babcia K, bardzo mocna też kobieta i z taką no, traumatyczną jeszcze wojenną przeszłością.
Mhm.
Pojawia się też mała dziewczynka, która jest córką narratorki. I to, co chciałam też Alicyjkom przekazać i co jest ważne, to jest ten taki międzypokoleniowy przekaz jednej kobiety drugiej, kolejnej, co one sobie przekazują, jaki to jest przekaz.
Mhm.
Ja się tutaj skupiam mocno na macierzyństwie, co one sobie mówiły przez lata o macierzyństwie, co sobie opowiadały, co matka kolejnej córce przekazuje, ale także co one sobie w ogóle mówią,
Mhm.
Jakby zdałam sobie sprawę z życia po prostu, z refleksji jakiejś nad życiem, niekoniecznie nad teoriami feministycznymi, że niesiemy za sobą jakiś taki balast, często nawet nieświadomie tego, co nam przekazują poprzednie kobiety, kobiety w pokoleniu i co to dla nas oznacza, skąd, co to nam daje, jakie są tego konsekwencje. Na przykład taka silna pozycja mężczyzny, którego trzeba mieć, zdobyć, którego trzeba, no, którym się trzeba potem zająć, obsługiwać. To wszystko jakoś świadomie, a często nieświadomie, a czasem to są nawet jakieś automatyzmy, które przyjmujemy od swoich matek, a one, historia się zmienia, czasy się zmieniają, ale jakby pewne rzeczy jakoś ciągle idą z pokolenia na pokolenie, więc może to jest książka feministyczna, ale tu na pewno nie było takiego założenia i takiego programu i nie chodziło o egzemplifikację teorii. Ono się jakoś wpisuje rzeczywiście w taki dyskurs siłą rzeczy.
Mhm. Że ten mężczyzna, którego ty przywołujesz w tej opowieści, który jakoś niby jest przyczyną różnych rzeczy, a jednak jest zupełnie poza obrazkiem i nie jest przyczyną,
Mhm.
pojawia się właśnie tak epizodycznie u ciebie.
No, rzeczywiście chciałam tutaj jakby trochę przyjrzeć się samym kobietom i właśnie nie usprawiedliwiać wszystkiego tym mężczyznami, tym mężczyznom.
Mhm.
Zresztą no, matka, duch matki, matka narratorki traci w wypadku nogę jako młoda mężatka, młoda kobieta. Gdzieś tam w którejś ze scen dialogowych padają takie słowa, że ten mąż obiecał wtedy, że nigdy jej nie opuści.
Mhm.
Córka pyta, czy to jest... A był też okropnym w gruncie rzeczy mężczyzną i też jakby no, i ten wypadek naturalnie w sposób jakiś taki naturalny zaważył na życiu tej kobiety, ale także no, jakby ta jakaś legendarna przysięga nieopuszczenia jej z tego powodu kładzie się strasznym cieniem potem na ich relacji, ma straszne konsekwencje.
Mhm.
Ale no, tutaj ja chciałam pokazać, jednak skupić się bardzo na kobietach i na tym, co oczywiście ten mężczyzna jest ważny, oczywiście też ważna jest historia, ona się tam gdzieś pojawia w tle, ale bardzo nie chciałam tej wielkiej historii tutaj w te relacje angażować. Wydaje mi się, że dzięki temu udało się jakby lepiej pokazać to, co się dzieje między kobietami, między pokoleniami kobiet.
Mhm.
One obie przechodzą w tej książce jakąś drogę, czy też przechodzi ją narratorka, prawda? Bo tak naprawdę wszystko to się dzieje w głowie narratorki, wszystko to jest jakoś, można spróbować przejść taką drogę, zagrać taki teatr, zrobić kilka wariantów i trochę scen i spróbować coś zrozumieć, spróbować coś, to pozwala coś odkryć.
Mhm. Mhm.
Samo to przejście drogi jest jakąś wartością, nie można już zmienić pewnych rzeczy, ale można się do tego przymierzyć, można to odegrać, można się z tym mitem matki zmierzyć w taki sposób literacki. A sama Alicyjka, ja chciałabym też nie dopowiadać wszystkiego, jeśli chodzi o Alicyjkę i niech to imię pozostaje tak właśnie takie trochę do interpretacji przez czytelnika. Może Alicyjka jest tą, która mówi, może to jest ta, która opowiada te historie kolejnych pokoleń, może to jest ta, która mówi w imieniu kobiet, ta, która chce opowiedzieć ich historię, może ona chce być taką przekorną postacią, która ma głos i która tę historię opowiada. Myślę, że takie opowiedzenie, możliwość opowiedzenia różnych, czy pokazania różnych wariantów, przyjrzenia się jakby tym relacjom w różnej scenerii, w różnych wariantach, powoduje jeszcze coś. To znaczy widzimy wtedy, że kobiety jakoś odzyskują głos i że właściwie już to powoduje, że żadna z nich nie jest ofiarą, czy też nie chce być.
Mhm.
Odzyskanie głosu, takie literackie choćby, jakoś to odium ofiary z nich zdejmuje, bo tak naprawdę one chyba, żadna z nich nie chce być ofiarą.
Mhm.
I myślę, że to jest jakiś taki może jasny przekaz Alicyjki.
Mhm. Bo one się też tym głosem bawią.
<laughs> Tak.
I to chyba dobry znak, że one właściwie wypróbowują rozmaite dykcje, w których mogłyby coś powiedzieć.
Tak. Tak, one też właśnie one grają i szukają tego języka, obie, ale wszystkie tam szukają trochę tego języka, którym da się o różnych doświadczeniach odpowiedzieć. To nie zawsze jest jeden język.
Mhm.
I niektórych doświadczeń nie da się tym językiem odpowiedzieć albo pokazać w takiej scenerii. No, trzeba go szukać, trzeba szukać tego sposobu i przymierzać się do różnych języków i czasem form i scen.
Mhm. A czy widzisz siebie obok innych autorek, które gdzieś mierzą się właśnie z problemem komunikacji matek i córek, z jakimś właśnie rzucaniem wyzwania mitowi matki? Czy czujesz się samotną wyspą?
Znaczy ja pisząc Alicyjkę to znaczy no, nie przymierzałam się, jakby nie porównywałam, chociaż jest tam także są tam takie słowa, które trochę ironiczne, trochę takie pesymistyczne na temat tego, że były już różne książki o matkach, różne Zimno mi mamo i inne tego typu, ale ja myślę, że to jest inna jednak książka od tych pozostałych.
Mhm.
Czasami porównuje się Alicyjkę z książką Bożeny Keff o matce i ojczyźnie.
Mhm.
Pewnie jakoś je można zestawiać i jakoś mi to nawet schlebia, kiedy się je zestawia. Natomiast ja tutaj rzeczywiście chciałam się skupić na takiej czystej komunikacji jednej historii opowiedzianej w Alicyjce, która jest pojedyncza, ale myślę, że się jakoś uniwersalizuje. Ale zupełnie świadomie chciałam zostawić tę wielką historię, która jest w tle i skupić się na samych takich codziennych, jakby czystych, życiowych relacjach swoich bohaterek.
Mhm. Bardzo Ci dziękuję za rozmowę.
To ja dziękuję bardzo.
Chyba że masz wrażenie i poczucie, że chciałabyś jeszcze coś bardzo wyraźnie dopowiedzieć, opowiedzieć, to możemy jeszcze wykorzystać ten czas.
Może jeszcze na koniec powiedziałabym tak, że oczywiście Alicyjka jest jakimś mierzeniem się z mitem matki i takim zastanawianiem się, kto to jest właściwie ta matka, zwłaszcza kiedy się same stajemy matkami. I że takie przymierzenie się literackie, odegranie różnych scen powoduje, że nam się ten mit jakby trochę dekonstruuje i też widzimy tę matkę często jako taką zwykłą kobietę z krwi i kości,
Mhm.
a wtedy bardziej ją też rozumiemy. I zakończyłabym taką refleksją, czy takim apelem, że w ogóle rozmawianie z duchami <laughs> może być bardzo pożyteczne i możemy się czegoś dowiedzieć o nas samych, o naszej przeszłości pojedynczej, szerszej.
Mhm. Nawet jeżeli czasami znikają, to jednak...
Nawet duchy tak mają właśnie, że rządzą się swoimi <laughs> prawami. Nie zawsze chcą współpracować.
Bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję bardzo.